Witajcie. Ryby to jedne z najpiękniejszych stworzeń w przyrodzie. Pomimo swojego piękna mogą być jednak niebezpieczne. Pływając w morzu lub oceanie, nie każdy z nas myśli o tym, jakie niebezpieczeństwa mogą czyhać w wodzie. Najczęściej myślimy w tym kontekście tylko o rekinie. W rzeczywistości jest o wiele więcej ryb potworów, niż możemy sobie wyobrazić. Dlatego dzisiaj przedstawimy Wam siedem najbardziej niebezpiecznych ryb, z którymi lepiej nie zadzierać. Od niezwykłych rekinów, które potrafią pływać w oceanie i rzekach, po niesamowicie przerażające potwory w rzece Kongo. Ruszamy! Lista najbardziej niebezpiecznych stworzeń nie byłaby kompletna bez osławionego żarłacza białego. Żarłacz biały. Bohater powieści P. Benchley'a Szczęki i filmu o tym samym tytule cieszy się złą sławą kanibala. Tak nie da się ukryć, że to największa na świecie ryba drapieżna i doskonały myśliwy. Czy jednak jest tak krwiożercza w stosunku do ludzi, jak pokazują to różne filmy? W Australii żarłacza nazywa się białą śmiercią, ale można go spotkać nie tylko tam. Występuje bowiem niemal we wszystkich wodach przybrzeżnych głównych oceanów z wyjątkiem Arktyki. Niemniej jednak ichtiologom udało się znaleźć kilka miejsc najbardziej lubianych przez żarłacze białe. Pierwsze znajduje się niedaleko Hawajów, gdzie można trafić na setki osobników. Naukowcy nazwali to miejsce White Shark Cafe. To wspaniałe miejsce do obserwacji i badania życia tych zwierząt. Drugi to przybrzeżne wody wyspy Dyer, R P A. Żarłacz biały ma wiele cech, które odróżniają go od innych gatunków. Po pierwsze, rozmiar. Średnia długość dorosłego okazu wynosi od dwóch i pół do trzech i pół metra. Jednak zdarzają się większe żarłacze, od pięciu do nawet sześciu metrów. Po drugie, barwa ochronna. Dzięki niej pozostaje niezauważony przez ofiarę unoszącą się nad nim, ponieważ jego cień ginie w granatowych głębinach. Po trzecie, potężne szczęki z wielkimi zębami to idealne narzędzie zbrodni. Pozwala to drapieżnikowi łatwo przegryźć inne duże zwierzęta dosłownie na pół lub odgryźć dowolną część ludzkiego ciała. Zasadniczo żarłacze białe atakują człowieka bardzo rzadko. Głównym tego powodem może być brak pożywienia. Głodne rekiny stają się bardzo agresywne i gotowe rzucić na każdy obiekt, który widzą lub czują, żywy czy też nie. Szukając ofiary, potrafią wtedy zbliżyć się do brzegu. Jeśli przeprowadzicie ankietę, które ryby są najbardziej niebezpieczne na Ziemi, pirania z pewnością znalazłaby się w pierwszej trójce. Pomimo dość niewielkich rozmiarów samej ryby, stado piranii w ciągu kilku minut pozostawi tylko szkielet człowieka, który wpadł do wody. Przynajmniej tak dzieje się w wielu horrorach czy opowieściach grozy. Czy to prawda?
Piranie, uważane za straszne drapieżniki z niepohamowanym pragnieniem świeżego mięsa, są w rzeczywistości raczej płochliwymi rybami, które nie ośmielają się zbliżać do dużych stworzeń. Pomimo ich raczej pokojowego zachowania wobec ludzi, piranie są prawdziwymi maszynami do eksterminacji innych gatunków ryb, które znajdują się w łańcuchu pokarmowym niżej od nich. Potężne szczęki są przeznaczone do gryzienia i rozrywania, a gęste muskularne ciała potrafią niesamowicie szybko poruszać pod wodą. Zwykła pirania może z łatwością odgryźć palec dorosłego człowieka. Ryby te są w stanie ugryźć człowieka czy zwierzę, które dostało się do wody, ale takie zachowanie prawie zawsze jest spowodowane nie tyle agresywnym zachowaniem ryby, co samoobroną bądź niezwykłymi warunkami pogodowymi, z powodu których pirania zaczyna zachowywać się inaczej niż zwykle. Czasami skłonność piranii do agresywnego zachowania odnotowuje się w okresie tarła, kiedy ich atak to reakcja obronna. Takie przypadki są jednak niezwykle rzadkie. Numer trzy na naszej dzisiejszej liście to żarłacz tępogłowy. Jego charakterystyczną cechą jest niespiczasty, ukośny kształt głowy, stąd określenie tępogłowy. Posiada duże trójkątne zęby z krawędzią ząbkowaną niczym piła. Rekiny tępogłowe wyrastają dość duże. Maksymalna potwierdzona długość ciała tej ryby to cztery metry, a waga do pięciuset kilogramów. Stworzenia te mają niesamowitą wytrzymałość i nie odczuwają za bardzo bólu. Jeśli myślicie, że gdzieś w słodkiej wodzie będziecie bezpieczni, bo nie może tam być rekinów, to niestety jesteście w błędzie. Żarłacz tępogłowy to jedyny rekin, który stale żyje w jeziorach, a w szczególności w jeziorze Nikaragua. Jego zdolność do życia w słodkiej wodzie wiąże się z fizjologiczną charakterystyką tego gatunku. Ich duży rozmiar, potężne szczęki, agresywny charakter i fakt, że zamieszkują płytkie wody, jeziora czy rzeki, czyni je najgroźniejszym gatunkiem rekina dla człowieka, tuż obok żarłacza białego. Podczas ataku żarłacze tępogłowe używają techniki popychania i gryzienia. Po pierwszym kontakcie nadal gryzą i popychają ofiarę, aż straci ona szansę na ucieczkę. Żarłacze tępogłowe szczególnie dobrze i bezkarnie czują się w mętnych wodach, gdzie ofierze trudniej jest dostrzec zbliżającego się drapieżnika. Dość często atakują samotne ofiary brodzące w rzekach. W przejrzystej wodzie są jednak równie niebezpieczne. Łatwo wtapiają się w dno i nie można ich wówczas zauważyć. Miejscowa ludność zna już podstawowe zasady zachowania względem tych ryb. Po pierwsze, nie wchodzić do wody w pojedynkę, nie odpływać daleko, nie pływać w mętnej wodzie, zwłaszcza po ulewnych deszczach, nie wchodzić do wody o świcie i zmierzchu, aby nie stać się dla drapieżnika jego śniadaniem lub obiadem.
Barakuda to rodzaj morskich ryb płetwiastych zaliczanych do rodziny barrakudowatych. Charakterystyczną cechą barrakudy jest potężna dolna szczęka, która wystaje poza górną. Rząd małych, ostrych zębów znajduje się przez to na zewnątrz szczęki, a rząd większych zębów wewnątrz. Barakuda znajduje ofiary, wykorzystując do tego wzrok. Często jednak popełnia błędy, które mogą okazać się dla człowieka nawet śmiertelne. Ta ryba ma złą reputację. Mowbray, uznany ekspert w dziedzinie ryb, napisał w biuletynie Nowojorskiego Towarzystwa Zoologicznego z listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, że barakuda to niewątpliwie najbardziej agresywna i żarłoczna ze wszystkich ryb morskich. Połykają one małe zdobycze w całości, a większe kroją na kawałki, a dopiero potem zjadają. Ugryzienie barakudy powoduje powstanie okropnej rany. Dwa proste rzędy zębów przebijają równolegle skórę. Jak bardzo niebezpieczny ten potwór jest dla ludzi? Większość znanych przypadków ataków barrakud na ludzi, a jest ich około czterdziestu, to efekt pomyłki. Barakuda musiała wziąć elementy kostiumu pływackiego za małe rybki, które zwykle służą jej za pokarm. Najczęściej barakuda atakuje ludzi w mętnej wodzie lub w nocy, ponieważ nogi i ramiona pływaka czy płetwonurka wykonują ruchy podobne do ruchu ryby. Drapieżnik uważa wówczas części ciała człowieka za pływającą rybę i atakuje. Ryba Goliat nie ustępuje rekinom w swojej krwiożerczości. Ma trzydzieści dwa ostre jak brzytwa zęby i jest uważana za jedną z najbardziej przerażających i niebezpiecznych ryb słodkowodnych na świecie. Znanych jest łącznie pięć gatunków ryb tego typu, ale największy gatunek żyje wyłącznie w dorzeczu Konga. Ta ryba może osiągnąć nawet sto osiemdziesiąt centymetrów długości i ważyć ponad pięćdziesiąt kilogramów. Ryba Goliat to prawdziwy drapieżnik. Żywi się mniejszymi rybami. Deser stanowi dla niej ryba kamba, która obficie występuje w rzece Kongo. Dzięki swojej sile ryba Goliat może bezpiecznie pływać pod prąd. W rezultacie słabsze ryby, które nie potrafią pokonać silnego prądu wody, same wpadają w jej zęby. Jest ich trzydzieści dwa, są ogromne, a wielkością zbliżone do zębów żarłacza białego. Zdarzały się przypadki, gdy ta ryba atakowała ludzi, a nawet krokodyle. Reaguje na głośny plusk wody lub nagły ruch. Może również znaleźć swoją ofiarę dzięki wibracjom o niskiej częstotliwości. Przyszła ofiara dosłownie nie ma szans ukryć się przed nią w żaden sposób. Pylodictis olivaris to duża ryba słodkowodna żyjąca w jeziorach i spokojnych rzekach Ameryki Północnej od dolnych Wielkich Jezior po północny Meksyk. Ta popularna ryba jest ceniona za smak mięsa. Niekiedy można ją zobaczyć w publicznych akwariach.
Jednocześnie to jeden z najniebezpieczniejszych gatunków ryb w Ameryce Północnej. Pylodictis olivaris może mierzyć do półtora metra długości i ważyć sto dwadzieścia kilogramów. W większości drapieżnik ten żywi się innymi rybami, ssakami i ptactwem wodnym, ale często zdarzają się mu przypadki ataków na ludzi. W wodach rzek w Ameryce Północnej umiera rocznie od ośmiu do dziesięciu rybaków. Ich śmierć jest straszna, ponieważ po zaatakowaniu ofiary Pylodictis olivaris zaczyna rozrywać jej ciało z wielką siłą. Piłowate różnią się od innych płaszczek mocno wydłużonym pyskiem, który wygląda jak ostrze z zębatymi brzegami po obu stronach, równolegle. Te ryby są ogromnymi mieszkańcami morza dorastającymi do siedmiu metrów długości i ważącymi do dwóch i pół tony. W legendach takie potwory atakowały łodzie rybackie, przecinając ludzi na pół, ale w rzeczywistości są raczej nieśmiałe. Nie wyklucza to jednak prawdziwego niebezpieczeństwa, bo złapane piłowate mogą poważnie zranić swoim ostrym pyskiem. To wszystko na dziś. Trzymajcie się. Jeśli Wam się podobało, możecie polubić to wideo i udostępnić je znajomym. Do zobaczenia.